W jednym momencie stracili dach nad głową. Na szczęście nikt nie ucierpiał, choć mogło dojść do wielkiej tragedii. O godzinie jedenastej w nocy dom pękł na pół, a jego mieszkańcy w pośpiechu opuszczali wraz z małymi dziećmi walące się mieszkanie. Dziś państwo Makowiec mieszkają w wynajętym domu i dzięki wielu życzliwym ludziom i akcji T V P trzy Rzeszów pomału wstają z kolan. Jest działka pod nowy dom, brakuje wiele, ale się nie skarżą, tylko dziękują za każdy gest pomocy.
Nasza tragedia y, nas dobiegła, ta, wydarzyła się w ubiegłym roku, w sierpniu, gdyż podczas odwodnienia właśnie y, osunął się dom, ściany i po prostu usłyszałam, rodzina już poszła spać koło dwudziestej, a hałasy usłyszałam koło dwudziestej drugiej, pobiegłam, zerwałam męża. Mąż zebrał szybko dzieci oraz teściową, która była zaspana, bo choruje na Alzheimera. No i skutki, co się stało właśnie, no to było rano. Nadzór budowlany orzekł katastrofę budowlaną. Jest też decyzja, że dom nie jest, nie nadaje się do użytkowania ani zamieszkania. Jest zakaz właśnie tam wchodzenia. Do dnia dzisiejszego dzięki pomocy sąsiadki wynajęła nam taki mały domek, co znajduje się czterysta metrów koło nas. Utrzymuję, pilnuję dzieci, utrzymuję dzieci i nigdzie nie pracujemy, po prostu nie mamy szans wyjechania teraz do pracy. A jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji.
Wiem, że y, ludzie dobrej woli tutaj zgłosili się i pomagają Państwu. Y, na jakim etapie jesteście? Co Wam potrzeba jeszcze?
No, działkę już właśnie mamy, studnię już właśnie mamy wykopaną, czekamy właśnie na, na dokumenty tego. Są właśnie w adaptacji. Jak, jak już otrzymamy, to właśnie wczesną wiosną ruszamy z budową i nie prosimy właśnie o pieniążki, tylko potrzebne najbardziej teraz będą materi- materiały takiego typu jak ten bloczek, ten beton komórkowy, te, te białe zwykłe.
Ale jak ktoś chciałby wpłacić, to jest taka możliwość.
Tak, jeśli chciał, ktoś by chciał oczywiście tego, jest, yy, można się z nami kontaktować, można wpłacić tego.
W minioną niedzielę w Libuszy na sali gimnastycznej zorganizowany został festyn rodzinny, z którego dochód przeznaczony został na budowę domu dla państwa Makowiec.
E, Przyjechaliśmy do Państwa z Gorlic. E, Chcieliśmy bardzo, bardzo wesprzeć tą e, akcję, pomóc tutaj tej rodzinie. Ja pochodzę z Libuszy, tak samo jak mama trojga tych dzieci, dlatego tym bardziej jesteśmy tutaj i chcieliśmy swoją obecnością, uczestnictwem w tej imprezie pomóc, by dom tej rodziny stanął e, jak najszybciej, by mogli przenieść się i, i dzieci by miały swój własny dom. I bardzo podoba nam się tutaj zorganizowana impreza. Popieramy takie akcje, uczestniczymy często i mamy nadzieję, że nasza obecność będzie jakimś niewielkim wkładem w to, by ta rodzina y, wreszcie znalazła swój kąt i, i żyli szczęśliwie.
W dniu dzisiejszym został zorganizowany festyn charytatywny na rzecz państwa Makowiec. Dochód całkowity zostanie przeznaczony na odbudowę ich domu.